Przedstawiam gołąbkę o numerze 5342. Jest to bardzo mocny inbred na moją najlepszą samicę w rozpłodzie, jaką mam, czyli słynną gwiazdę. Jak na takiego inbreda gołąbek jest fenomenalnej budowy. Jest płaściutkim gołąbkiem. Do końca nie jestem pewien, co to jest. Napisałem w rodowodzie, że samiec, ale to może być też również taka większa samica, bo one właśnie z tej mojej samicy takie wychodzą. Czyli to jest tak, parowanie syna mojej gwiazdy z inbredowaną wnuczką. Gołębie te są naprawdę fenomenalne. Charakteryzuje je to, że zaczynają wyśmienicie latać dopiero od dwulatka. Jako młode tam średnio, roczne średnio, ale jak zostanie na dwulatka, to jest gołąb petarda, że tak powiem. W tym roku tak samo, w 5 kategoriach mistrz okręgu. W oddziale bardzo dużo tak samo. Także polecam. Będzie ktoś zadowolony.